Cześć wszystkim. Podsumowanie sezonu, podziękowanie dla partnerów. Jednym z moich partnerów w tym sezonie sprzętowym No Limited, koła Team 350, na piastach dtswiss 350, szeroka obręcz 29 mm wewnętrznej szerokości. Chciałem Wam serdecznie polecić te koła, chciałem serdecznie podziękować firmie No Limited za to, że wspierała mnie w mojej samodzielnej podróży, że tak powiem, na MTB w tym roku razem z drużyną Mazowsze Serce Polski i wcześniej będąc sponsorem JBG, gdzie również ścigałem się na kołach No Limited, czyli już 3 sezony na nich przejeżdżone, żadnych problemów z tymi kołami nie miałem. W tym sezonie ten komplet kół przejechał Cape Epic. Doprowadził mnie, <laughs> dowiózł mnie do wicemistrzostwa Polski w cross country, wicemistrzostwa Polski w short tracku, zwycięstwo w Pucharze Polski UCI C1 w Krynicy Zdrój oraz tytuł Mistrza Polski. Ogółem przejeździł ze mną cały sezon. Ważę 80 kg, w każdych warunkach sprawdzałem te koła, nic się z nimi nie działo. Piasty działają bez zarzutu, obręcze bez żadnych pęknięć, wgnieceń, bez niczego, także cóż mogę powiedzieć. Polecam serdecznie i dziękuję bardzo No Limited, a tak jak powiedziałem, fakt, że pod takim zawodnikiem jak ja koła przejechały cały sezon bez najmniejszych problemów, to chyba jest najlepsza recenzja i śmiało mogę je polecić. I jeszcze raz dzięki wielkie No Limited za ostatnie 3 sezony współpracy, było super. Oczywiście całą specyfikację załączam w linku od producenta. Wszystko tam sobie możecie przeczytać dokładnie, ale jeszcze szybko dorzucę. 1380 gramów waży taki komplet, asymetryczna obręcz o wewnętrznej szerokości 29 mm. Koła oczywiście karbonowe. No i cóż, fajne. Fajne, polecam. Zapraszam do zapoznania się z ofertą. Link w opisie filmu. Pozdro!
Na koniec jeszcze, moi drodzy, bardzo ważna informacja. Koła, jeżeli je zamówicie, przyjdą do Was w takim opakowaniu. A skąd przyjdą? Z Sanoka, co jest bardzo istotne. To jest polski producent. Polski producent, który składa te koła w Sanoku. Także to jest dla mnie bardzo istotna rzecz, że firma, z którą współpracuję i którą Wam polecam, płaci podatki u nas w kraju i przyczynia się do rozwoju naszej pięknej ojczyzny, głównie pewnie swojej okolicy, równie pięknej. Bardzo mnie to cieszy. O, jest tutaj napisane, jest napisane Hand built in Poland. Super.